Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No nie mówcie mi, że mi uciekł. Po prostu stąd uciekł. Mogłem strzelać, ale nie chciałem zdradzić swojej pozycji. No dobra, no to jadę. No czekajcie. No co, kontynuować tutaj pościg za nim? On chyba może zjechał gdzieś w dół. Nie wiem, co on zrobił, szczerze mówiąc. Myślicie, że zjechał w dół? Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejedziemy się włoskim Pattonem, w sumie tym jednym, bo chodzi mi tutaj o M sześćdziesiąt A jeden D C Ariete i w momencie pojawienia się ten czołg wzbudził niemałe kontrowersje. Oczywiście z perspektywy historycznej nie za bardzo jest co opowiadać, Mie- mieli ich Włosi trzysta sztuk, od lat siedemdziesiątych do dziewięćdziesiątych ich używali, z czego dwieście wyprodukowali sami w zakładach Otto Melara, a sto bodajże sprowadzili, czy tam dostali po prostu od U S A. No po prostu kolejny tam nie włoski czołg we włoskich siłach pancernych. I sam profil historyczny czołgów M sześćdziesiąt i w ogóle M czterdzieści osiem Patton zostawię sobie na odcinki z nich z amerykańskiego drzewka, tylko muszę je wyspejdować, także, także tym zajmę się, jak te czołgi wyspejduję w końcu. A dzisiaj opowiem wam o ciekawej kontrowersji, z jaką spotkało się wprowadzenie włoskiego drzewka i tego czołgu jako czołgu premium ogólnie. Bo widzicie się, z pojawieniem się tego pojazdu w młodym włoskim drzewku w update'cie jeden kropka osiemdziesiąt pięć Supersonic, był on do kupienia oczywiście za kasę, żeby ktoś sobie mógł szybko spejdować to drzewko, jakby ktoś chciał wydać na to kasę. Tyle, że miał on pełny stabilizator działa i znajdował się na battle ratingu osiem kropka trzy w bitwach realistycznych z rangą piątą w drzewku włoskim. Oraz mimo braku A P F S D S-a był on jedyną porównywalną premką tamtego czasu do takich maszyn jak na przykład T pięćdziesiąt pięć A M jeden, Leo, A jeden A jeden L czterdzieści cztery i tym podobnych. To była topowa włoska premka wtedy. Tylko, no właśnie, podniósł się raban od społeczności, bo historycznie te M sześćdziesiąt w wersji A jeden nie posiadały stabilizacji działa i dopiero w latach siedemdziesiątych zaczęto je dozbrajać w stabilizatory, z, z czego powstała wersja A O S, czyli Added On Stabilizer, co się tłumaczy na dosłownie dodany stabilizator. I bodajże od siedemdziesiątego drugiego dopiero zaczęli to robić, głównie na amerykańskich czołgach najpierw, a Włosi już mieli te swoje trzysta sztuk bez stabilizatora. I tak jak mówię, no właśnie Włosi mieli te czołgi produkować u siebie w okolicy tamtego okresu. A samo U S A ogólnie te M sześćdziesiąt trzymało yy, i dawało tylko swoim sprzymierzeńcom, takim jak Austria, Włochy, Iran, Izrael czy Jordania. Tak by the way, yy, właśnie ze zdobytego bodajże izraelskiego M sześćdziesiąt yy, Rosjanie sobie obczęli jego kompozytowy pancerz, ale o tym opowiadałem w odcinku bodajże o T sześćdziesiąt cztery, także co do tego to się tam musicie cofnąć do tego odcinku. Ale znowu zboczyłem z tematu. Włosi wyprodukowali dwieście sztuk M sześćdziesiąt A jeden pod licencją w zakładach Otto Melara oraz otrzymali sto następnych od U S A z łączną sumą trzystu sztuk tej maszyny we włoskim woju.
Yy, tylko A O S, jak już powiedziałem, był dodawany dopiero od siedemdziesiątego drugiego roku. I to tylko w maszynach U S A, o ile się dobrze orientuję w tamtym okresie, za to reszta państw mogła się gonić trochę czasu i tej wersji nie mieli od razu. Mówiąc krótko, jak Włosi skończyli je produkować i otrzymali sto sztuk w międzyczasie jeszcze od U S A, to nie miały one stabilizatora i oto poszedł cały raban, słuszny zresztą. Więc Gaijin postanowił, że w patchu jeden osiem siedem czołg nie będzie dalej sprzedawany, a osoby, które go kupiły, oczywiście będą go dalej miały, tylko no właśnie, co dalej? Czy zmiana statystyk pojazdu na gorsze oznacza, że osoby, które go zakupiły w wersji lepszej ze stabilizacją, dostaną kasę z powrotem? Ogólnie to wykminiono wtedy, że wstępny plan jest taki, iż czołg przesuną na siedem kropka siedem B R, gdzie znajduje się obecnie, i odejmą, i odejmą mu stabilizację, której nigdy w prawdziwym życiu nie miał. Była spora rozkmina, czy nie dodać pojazdowi panelów ery, zostawić stabilizację i dodać odpowiednią amunicję, robiąc z niego M sześćdziesiąt wersję Rise, ale jak wiemy z dzisiaj do tego nigdy nie doszło. Ostatecznie zostano przy planie, aby wyjebać tą stabilizację, y, której nigdy nie miał, i obniżył mu B R na siedem siedem, tak jak to widzimy teraz na ekranie. Co stało się z ludźmi, którzy ten czołg kupili w pierwszej kolejności, gdy się pojawił? Czy dostali oni jakąkolwiek rekompensatę, na przykład odebranie tej maszyny, ale zwrot kasy na konto, czy jakiekolwiek inne działania Gaijina w ich stronę zostały podjęte? Po prostu nie wiem, bo ja tego czołgu nie kupiłem wtedy, nie byłem content partnerem jeszcze wtedy, żeby o niego prosić. Nie miałem wtedy kasy, żeby sobie pozwolić na coś takiego, bo nie interesowało mnie wtedy włoskie drzewko za bardzo. No, no po prostu nie wiem, bo sam w gronie tych osób się nie znajdowałem. I tutaj liczę na was w komentarzach, prawdopodobnie znajdzie się tutaj ktoś, kto ten czołg kupił, jak się pojawił, y, z tą stabilizacją na ba-, na B R-ze osiem kropka trzy. I jestem po prostu ciekawy, dajcie mi znać, czy po prostu obniżyli mu B R i zabrali stabilizator i ten czołg został na waszym koncie, czy Gaijin podjął się jakiejś innej akcji, bo w stylu jakiś zwrot kasy, zwrot części kasy, czy coś takiego, bo po prostu nie wiem. Obecnie to M sześćdziesiąt można kupić za Golden Eagle, za y, walutę premium na B R-ze siedem siedem bez stabilizatora, a jego miejsce w płatnej paczce zajął O F czterdzieści M T C A, który jest obecnie na B R-ze dziewięć zero. No i myślę, że co do samej, y, powiedzmy, kontrowersji pojawienia się tej maszyny w grze, y, powiedziałem dość, tam pokazałem parę, parę screenów z forów z tamtych czasów, y, jak to wszystko się rozwijało, ta sytuacja, jak Gaijin na to odpowiadał, ale co się ostatecznie stało, tak jak mówię, z osobami, które zakupiły, nie wiem i jeszcze raz proszę, jeżeli ktoś wie, co się stało w tej sytuacji, niech da znać w komentarzach. Co do czołgów w grze na dzień obecny, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, dwudziestego stycznia. M sześćdziesiąt A jeden D C Ariete jest po prostu kopiuj wklej M sześćdziesiąt A jeden z drzewka U S A, który znajduje się, yy, tutaj, którego sobie nawet nie wybadałem <laughs> jeszcze.
Yy, tyle, że włoski ma dodatkowe granaty dymne, które widzicie tutaj na wieży. Jeżeli chodzi o B R siedem siedem, jest to standardowa amunicja, yy, pocisk A P D S, yy, do tego działa przebijający dwieście pięćdziesiąt osiem milimetrów ze stu metrów, czy tam dwieście pięćdziesiąt z pięciuset. Yy, do tego pocisk Hash, który został dawno temu zepsuty i, i, i bywa bardziej bezużyteczny teraz niż kiedyś. Chociaż tutaj mam nadzieję, że zwolennicy Hasha się na mnie nie rzucą. No i jest M czterysta pięćdziesiąt sześć, pocisk Hit F S, który przebija czterysta milimetrów pancerza na każdej odległości. I to będzie nasz główny pocisk, którego będziemy dzisiaj używać. Dodatkowo pocisk dymny, który nas nie, nie interesuje. Mamy tutaj na tym czołgu noktowizję i, i w sumie z takich ciekawostek to tyle. Jeżeli chodzi o pancerz, to potrafi on troszeczkę wytrzymać, ale no wszystko zależy od tego, co do nas walnie, nie? Jeżeli naokoło tego B R-u walną do nas Rosjanie z, z ich pociskami standardowymi, z kładką wybuchową, to może się odbić. Jeżeli nas zaptieruje i walnie do nas coś z A P F S D S-em, to przechodzi przeważnie na wylot bez, bez żadnego problemu. Bez stabilizacji nie jest tak kolorowo, ale ze stabilizacją na osiem trzy B R-ze teraz ta maszyna nie miałaby żadnego sensu, nie oszukujmy się, w momencie kiedy T pięćdziesiąt pięć A M jeden jest na osiem trzy, to M sześćdziesiąt A jeden D C Ariete <laughs> no, na osiem trzy nawet z tą stabilizacją nie miałby żadnego sensu bez pocisków A P F S D S. Przykompresował się trochę ten B R od tamtego czasu w okolicach właśnie osiem zero, ale na siedem siedem ten czołg wydaje mi się, no, że będzie sobie jako tako dawał radę, prawda? Jest to po prostu wolniejszy, bardziej opancerzony Leopard jeden, tak bym to nazwał, bo jeżeli chodzi o pocisk, to jest ten sam. Za to sam pancerz może troszeczkę więcej wytrzymać. Także y, myślę, że ode mnie tyle i przeskoczymy sobie do akcji i zobaczymy, czy ten czołg dalej ma ręcyjność, czy jest w ogóle sens go kupować za te złote orły. Ja sobie go kupiłem na przecenach ostatnich, bo po prostu stwierdziłem, hej, e, lubię Pattony, chcę, chcę tego Pattona mieć do kolekcji, a można go za Golden Eagle kupić, to sobie go wezmę, nie? E, także no. Ode mnie tyle, przeskoczymy do pierwszej rundy i zobaczymy, jak nam pójdzie. Oj, ale będzie wpierdol. Dobra, ładujemy. Zamieńmy te pociski miejscami z hitami jednak. piętnaście hitów weźmiemy. To jest cała naprzód, panowie. To jest cała naprzód. Ten czołg się kurwa wlecze. No trochę się cykam, kurde, ale zajął tu miejscówę. To może on niech patrzy tam, ja będę mu patrzył tutaj. Tak? Patrzysz w to prawo, czy nie patrzysz, bo... Czemu się wycofałeś w tą pozycję teraz, jak już tutaj jestem? Jest jakieś nieporozumienie, jadę stąd. Bardzo się boję. Okej. Mamy rodzynka już tam przed nami. Co to jest, nie wiem.
O właśnie, Leo. No i co ty robisz, Leo? Co ty robisz? Co ty robisz? Poczekam aż strzeli, żeby cię dokończyć. A M X dziesięć. Czy mogę liczyć na przełamanie kadłuba na tym gościu? O, ucieka. Uciekł się schować. A za mną jedzie czołg jeszcze jeden. Cholera. A tutaj jedzie czołg. Nie wyszło. Znowu w życiu mi nie wyszło. Lo, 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 lo. Kierowca. O nie, to Vickers. Gościu miał pełną stabilę i tak to spierdolił dokumentnie. Nieźle. Dorwiemy tego A M X-a teraz, teraz, teraz. Jedź, Ariete, jedź! Jest. Przełamanie kadłuba. Uff! Jakim cudem Vickers to tak spierdolił? Nie wiem. To nie jest pytanie do mnie, okej? Ale mobilność tego czołgu mnie po prostu zniechęca odrobinę, nie ukrywam. Ale że gościu mi działa nie usunął. Ty, a to nie jest nasz. Ładowniczego nie masz i ty masz przeładowania pięć milionów minut, nie? Okej, K M wszystko zjadł. Dobra. Co, jedziemy go zaskoczyć? Ma lufę działa, czy nie ma? Ma jeszcze. To niedobrze. Skoro on ma lufę działa, to jest bardzo niedobrze. Dobra, asysta może być. Myślałem, że to mój, bo dosłownie za nim był jeden z naszych. Chwilkę poczekamy. Dobra, można jechać. Przejedziemy tędy. I pojedziemy w tamtą stronę. Chociaż wydaje mi się, że coś tutaj będzie jechać. Wydaje mi się, że coś tutaj słyszę cały czas. Cholera. Ale sam nie wiem co. Ja w ogóle nie wiem, co my po tej stronie mapy tutaj robimy całym teamem, który powoli jest niszczony bez problemu.
Ten obiekt dziewięćset sześć naszych tutaj roznosi w pył po prostu. Jestem pod ogromnym wrażeniem jego umiejętności rozpierdalania naszych czołgów, muszę przyznać. No to raz. Ładnie sticky bryki koleś robił, muszę przyznać. Patrzcie, na, najebał Asika. Przede mną. No come on. Działonowy i silnik, ale ja. Okej. Zamka działa mu nie rozjebałem, żartujecie sobie ze mnie? Niesamowite to było. Zamka działa mu nie rozwaliłem. O, lodowa mi przyjebała w plecy, ale jaja. <laughs> Ze wszystkich rzeczy tego się spodziewałem najmniej. <laughs> Nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, no respimy się jeszcze raz. Tutaj jakieś dwa ciężarki nas cisną chyba, co? A nie, coś tam jest faktycznie. I S sześć. Jest Jamo. No to jeden I S sześć. A tam podobno dwa ciężary były, tak? No to jedziemy, zobaczymy. Czy ja dobrze mówiłem, że coś tam słyszę, że jedzie? Tylko po prostu gościu tak długo jechał, tak długo się zbierał, nie? Na to wygląda. T dziesięć A tutaj jest jeszcze, okej. Okay. Wow, okej. Somua S M nawet. Tylko skąd? Nie z przodu. Na pewno gdzieś z prawej. Chociaż? To nie był on tam czasem? Nie wiem. No, niestety runda przegrana. Ale czołg sobie na razie poradził zaskakująco znośnie. Gdzieś tu coś jedzie. Ewidentnie gdzieś tutaj jest. Za tym wagonem.
A, tu u góry. A, może następnym razem, ziom. Cóż. No, it is not a full up tier, ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Nie full up tier, nie wiem, co się dzieje. Ale cool, man. O, będziemy do amerykańskich strzelać. M sześćdziesiąt. I brytyjskich wikersików całej reszty. I Centurionów. I japońskie S T B jeden tam jest bodajże na siedem siedem bijarze. Jedziesz tym B M P jeden czy nie jedziesz, kurwa? Okej, no nie wiem, no po prostu sobie może tutaj wjadę w takim razie. T dwadzieścia sześć tam zostało zniszczone, ja pierdolę, co tu się dzieje? Moje pytanie jest, gdzie oni są, bo tylko C na razie nie przyjęliśmy.
Sprawdzić mapę. Sprawdzić mapę.
Okej, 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 okej. Jadę, przywitam się, powiem dzień dobry. Wypadałoby się zachowywać dobrze. O, come on, to jest już kurwa jakiś bullshit w tym momencie. Widzieliście to? I to nie był hull break? Tak, wiem, że tam jesteś. A M X M dziesięć tu masz kogoś? Osłony? Jak mam cię osłaniać tam, gościu? Chciałbym, ale wyjechałeś se w pizdu. I co, jak ja ci mam pomóc, gościu? Pojechałeś na taką flankę, że no niestety jesteś sam, M X. Niestety jesteś sam. Ja mam swoje rzeczy, którymi się muszę zająć. O Boże. Why, man? Why? Tylko kierowca mu przeżył? Ze wszystkich trzech ludzi w środku, którzy siedzieli? Dobra, no to jeszcze działo. Nie no, kurwa. Marnuję strzały tylko na niego bez sensu. M trzy Bradley tam jest u góry. Okej. Noted, understandable. mister Bradley. Nie wiem, tam jechać te, do tego Bradley'a wątpię, nie? Ja wiem, gdzie on tam siedzi. Oznaczę go sobie tutaj, żeby wiedzieć, gdzie zrzucić artę. No nie, no siedzimy gun ready. Wow, okej, to było przerażające. Trafienie artą, proszę bardzo.
Byłoby fajnie, jakby go zdjęła ta arta. Ja wiem, że to jest raczej niewykonalne. Tak, tutaj może... No ja od niego jestem dość dobrze kryty, nie? Już mnie pewnie słyszy. Na pewno nie jest głupi, skoro ja go słyszę, to on też mnie musi słyszeć. Że oczywiście ja nie chcę wjeżdżać tutaj prosto na niego.
Sojusznicy przejęli strefę.
Broń Boże. Bo chcę jechać gdzieś tutaj. Wracaj na pole bitwy. Okej. Nie jestem w stanie zrobić flanki spanki. Ja tu wyjadę w ogóle? Ciężko powiedzieć, nie?
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No nie mówcie mi, że mi uciekł. Po prostu stąd uciekł. Mogłem strzelać, ale nie chciałem zdradzić swojej pozycji. No dobra, no to jadę. No czekajcie. No co, kontynuować tutaj pościg za nim? Bo on chyba może zjechał gdzieś w dół. Nie wiem, co on zrobił, szczerze mówiąc. Myślicie, że zjechał w dół? Byłoby troszeczkę bekowo. Chyba że wiedział, że tu jadę po niego. No bo on dalej T J M-ami strzela. Nie no, musi mnie słyszeć, nie? Nie może być tak, że mnie nie słyszy. Nie słyszał mnie. Niesamowite. Okej, no. <laughs> No i mamy jeszcze tym sposobem inną pozycję. Niekoniecznie taką, z której byłbym dumny, no ale nie chciałem tu przyjeżdżać. Ale skoro już tu jesteśmy... O nie, nie, nie uda się. Nie mam dość rozpędu, może pod kątem. No ale głupota kurwa i teraz będę na to tracił czas, nie? Ale wiem, że da się tu wjechać. No właśnie, udało się. I cyk, jesteśmy. Tam Centauro. Przejechało. Stąd to nawet nie wiem, czego się spodziewać, szczerze mówiąc. A M X pięćdziesiąt. Tu coś wystrzeliło po prawej. Dobrze widziałem?
Tylko tak dalej.
Nie chcę się niepotrzebnie wychylać, nie?
Wygrana jest blisko.
A widziałem wystrzał, mi się wydaje, na pewno. Ha! To ciekawe. Czekamy na jakiś kontakt. O, jest.
Okej. Nie udało się go wykluczyć jednym strzałem, ale trudno. I się runda skończy, zanim coś jeszcze strzelimy. Ale hej, ale hej, dość ciekawie się było pogonić z tym Bradleyem. Helikopter sobie zestrzeliłem, no ja jestem zadowolony, nie? Ja jestem zadowolony. Dobra. No powiem wam, że to takie, no, no okej jest ten czołg, nie? No jest okej, jak najbardziej spoko. Jest poprawny na siedem siedem, ale no jest bardzo taki do spokojnej gry, tym nie można raszować. I ja akurat dzisiaj ani razu nas nie wrzuciłem na full up tier na osiem siedem, ani chyba nawet na osiem trzy, więc to jest dość takie fajna maszynka, ale bardziej jako uzupełnienie do line-upu bym powiedział, niż faktycznie maszynę, której bym używał do, do gry samej w sobie, żeby, żeby expić tutaj wszystko. Dużo lepiej będzie to O F czterdzieści już kupić, albo tego Aubla osiemdziesiąt cztery H V G na ryneczku na osiem zero, bo to jest tylko je-, jedną kropeczkę wyżej w B R-ze, tak, a macie już stabilizację i macie już A P F S D S-y. Yy, no ale sam line-up siedem siedem osiem zero jest bardzo, bardzo przyjemny tutaj. Jak widzicie, na osiem zero line-up mam w taki sposób złożony, na siedem siedem mam w taki sposób złożony. No i tak jak mówię, jest całkiem, jest całkiem, jest całkiem ok do grania. A nagrałem ten odcinek, tak mówiłem w intro, bo kiedyś były niezłe kontrowersje z tym czołgiem, ale naprawili nawet. Także dobra. Myślę, że ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass. Ich werde dominiert von.